Cześć kochani, tu Natalia z Projektu Natura. Owies jest dobrze znany na całym świecie. Na pewno słyszeli już Państwo o jego korzyściach zdrowotnych, ale dziś odpowiem Wam na jedno ważne pytanie. Czy owsiankę można jeść codziennie? Owsianka to popularne śniadanie wielu osób. Nie jest tajemnicą, że owies należy do zbóż bogatych w błonnik i cenne minerały, a możemy jeść go nie tylko w postaci płatków i otrębów, ale też mąki. Ci, którzy myślą, że owies zawiera gluten, są w błędzie, choć niestety prawdą jest, że w większości miejsc jego produkcji przetwarza się również pszenicę, a to może przyczynić się do zanieczyszczenia krzyżowego ziaren owsu, które będą wtedy niebezpieczne do spożywania u osób z celiakią. Jeśli więc masz celiakię, ale chciałbyś jeść owies, ważne jest, aby mieć pewność, że podczas jego produkcji nie było szans na zanieczyszczenie krzyżowe. Należy wtedy kupować owies bezglutenowy, który na pewno będzie jako taki oznaczony odpowiednim symbolem. Tak jak już wspominałam, dziś podam Państwu 3 powody, dla których nie należy jeść owsu codziennie. Zawiera aweninę. Czy słyszałeś kiedyś o aweninie? Awenina to białko z tej samej rodziny co gluten, dlatego jej spożywanie może powodować u niektórych podobne objawy. Z badań wynika jednak, że problemy z aweniną są mniej powszechne i mniej poważne niż te powodowane przez gluten. Zawiera fityniany. Fityniany, czyli kwasy fitynowe, są tak zwanymi substancjami antyodżywczymi, które łączą się z wieloma minerałami, zmniejszając ich biodostępność w naszym organizmie. W ten sposób, pomimo tego, że owies jest bogaty w minerały takie jak żelazo, cynk i miedź, obecność w nim fitynianów znacznie utrudnia wchłanianie większości tych minerałów. Zawiera lektyny. Dziś po przeprowadzeniu wielu badań wiemy, że ziarna i niektóre bulwy mają na swojej powierzchni lektyny, czyli substancje chemiczne, które chronią ziarna od ataków mikroorganizmów takich jak bakterie, wirusy, grzyby i pasożyty, które jednocześnie są dla nas toksyczne. Co ciekawe, nawet po zagotowaniu potraw z owsem lektyny pozostają dla naszego organizmu szkodliwe i mogą wywoływać alergie, zapalenia i nieszczelne jelita, a nawet powodować niektóre choroby autoimmunologiczne. Żeby tego było mało, lektyny mogą również powodować choroby układu nerwowego, takie jak depresja, napady paniki, zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne oraz zaburzenia afektywne dwubiegunowe, w szczególności nadpobudliwość. Lektyny można znaleźć we wszystkich produktach spożywczych, choć ich zawartość jest różna. Oto grupy produktów zawierających największe stężenie toksycznych lektyn.
Ziarna. Pszenica i kiełki pszenicy, ale także komosa ryżowa, ryż, gryka, owies, żyto, jęczmień, proso i kukurydza. Fasola. Wszystkie rodzaje fasoli, którą warto moczyć, by zmniejszyć ilość toksyn, a także soja i orzeszki ziemne. Mleko i produkty mleczne, zwłaszcza te wykonane z mleka zwierząt karmionych ziarnem, a nie na pastwisku. Co ciekawe, w procesie pasteryzacji mleka lektyny stają się jeszcze bardziej toksyczne. Psiankowate. Psiankowate, czyli te, które rosną w nocy, takie jak ziemniaki, pomidory, bakłażany i papryka. Aby uniknąć wysokiej toksyczności lektyn, warzywa te należy spożywać tylko wtedy, gdy są dojrzałe. Poza tym zaleca się, aby żadne z tych produktów nie były spożywane przed ich dokładnym umyciem, wykiełkowaniem lub sfermentowaniem. Biorąc pod uwagę wszystkie te rzeczy, czy można jeść owsiankę codziennie? Czy jest dla nas zdrowa? Porównując owies do innych ziaren, na pewno okaże się lepszy niż pszenica i gorszy niż ryż. Pomimo faktu, że owies wymaga znacznie dłuższego procesu przetwarzania niż ryż. Jeśli więc starasz się dbać o swoją dietę i jeść zdrowo, łatwo możesz znaleźć produkty smaczniejsze i bardziej odżywcze niż owies. Na przykład kaszę jaglaną. Oczywiście nadal możesz jeść owsiankę na śniadanie, ale z umiarem, ponieważ jak widzisz, jej ciągłe spożywanie może być dla naszego organizmu szkodliwe. A teraz powiedz nam, czy jesz owsiankę codziennie? Lubisz owies, czy raczej trzymasz się od niego z daleka? Dzięki za obejrzenie, a teraz kliknij film, który właśnie się pojawił. Pozdrawiam!